Błyskawiczny trening na barki z wodą. W pozycji siedzącej mamy wyprostowane nogi, wyprostowany tułów, napinamy brzuch, ściągamy łopatki do kręgosłupa i wykonujemy wyciskanie nad głowę z butelkami wody. Może być 1,5 litra. 10 powtórzeń. Następnie bierzemy się potem do następnego ćwiczenia bez przerwy. Tym razem wyciskanie na stojąco, ale tylko i wyłącznie na jednej nodze. Drugą nogę trzymamy w powietrzu. Również 10 powtórzeń. Bardzo mocno trzeba spinać brzuch, poślad, żeby stabilizację trzymać. Także również świetne ćwiczenie na brzuch. Następnie wykonujemy wznosy przodem. Również ściągamy łopatki do kręgosłupa. Powolny, kontrolowany ruch. Brzuch napięty, pośladki spięte, stopy wbite w podłogę. Od razu przechodzimy do wznosów bokiem. Również coś na tylny akton. Pochylamy się do przodu i unosimy ręce wyprostowane.